Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja na sen posłuży się techniką przyjemnej wizualizacji. To świetna medytacja do praktykowania na leżąco w łóżku. Przyjmij wygodną pozycję z wyprostowanymi plecami. Delikatnie zamknij oczy. Rozpocznij serię kilku głębokich wdechów i wydechów przez nos. W czasie tego głębokiego, spokojnego oddychania postaraj się rozluźnić mięśnie ramion, pleców i twarzy. Rozluźnij wszystkie miejsca, w których odczuwasz napięcie. Teraz możesz odpuścić. Wróć do naturalnego rytmu oddechu. Teraz wyobraź sobie, że sufit nad Twoją głową zaczyna się pomału otwierać. Zauważ, jak przed Twoimi oczami otwiera się widok na cudownie rozgwieżdżone niebo. Zwróć uwagę na kontrast czarnogranatowego nieba z jasnością gwiazd. Zauważ, jak ich wiele. Nigdy wcześniej nie widziałeś gwiazd w takiej obfitości. Tak wyraźnie. Delektuj się tym widokiem. Teraz zwróć uwagę na księżyc w pełni. Zauważ, jaki jest dziś wielki, jaki piękny. Postaraj się skupić na nim całą swoją uwagę, jakby wołał cię swoim niesamowitym blaskiem.
Poczuj, jakby jego blask przenikał cię na wskroś, kawałek po kawałku. Poczuj, że ten księżycowy blask ogarnia całą twoją sylwetkę, aż do momentu, gdy uświadomisz sobie, że znajdujesz się w zupełnie innym miejscu. Rozejrzyj się dokoła. Jesteś na powierzchni księżyca. Wyobraź sobie fantastyczny księżycowy krajobraz z kraterami i skałami księżycowymi. Dotknij księżycowej ziemi i rozetrzyj ją w palcach. Pozwól, by uspokoiła cię panująca tu odwieczna cisza. Jesteś tu sam. Żadne kłopoty nie mają tu dostępu. Zostawiłeś je na ziemi. Zrób pierwszy krok i skorzystaj z tego, że siła grawitacyjna jest tu o wiele mniejsza niż na ziemi. Skacz, unoś się w górę i w dół, prawie jakbyś latał, i ciesz się tą lekkością. Baw się jak dziecko. Porzuć wszystkie troski. Jesteś wolny. Tu nie dosięgnie cię nic złego.
Teraz zauważ swoją planetę. Zauważ Ziemię w całej swojej okazałości, w całej swojej glorii. Zauważ, jak jest piękna. Zwróć uwagę na życiodajny błękit wody. To Twój świat. To Twoja planeta. Mimo że na niej czasem trudno jest żyć, nie można nie kochać czegoś tak pięknego. Gdy przygniecie cię smutek lub troski dnia codziennego, zobacz świat z szerszej perspektywy. Jesteś częścią czegoś znacznie większego niż twoje problemy. Należysz do wszechświata. Uczestniczysz w cudzie życia na błękitnej planecie. Doceń ten cud. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.